Jest taka piękna pogoda, to sobie spacerujemy. Dzisiaj zaliczyłam paznokcie z rana o godzinie ósmej, tak więc nie jest źle po średnio przespanej nocy. Jak nasze przygotowania do świąt, to tak w kratkę, na spokojnie. Jedzenie w tym roku zamówione, przynajmniej mocno częściowo. Tak więc poogarniamy się trochę i yy, troszeczkę inaczej podeszliśmy w tym roku do świąt. A u nas oporowe przygotowywanie podsiew kukurydzy. Tak jak w większości pewnie, u większości rolników na Podlasiu, chyba że już ktoś zasiał. Wykorzystujemy wilgoć, ciepełko i niedługo siew kukurydzy. Ale męża w domu brak.